Klaudia Kroczek z nami jest i będzie teraz już od teraz. O, może tak, dzień dobry. Mówiliśmy o sadzeniu drzew. Do tego, by przyroda w ogóle dźwignęła się po zimie, potrzebne jest dużo deszczu, a ten deszcz, nie, z jednej strony nas to nie cieszy, że będzie, no ale dla przyrody jest absolutnie niezbędny i on się pojawi już niedługo.
Tak, potrzebujemy deszczu i on będzie nam towarzyszył przez parę najbliższych dni. Jutro tylko w górach, ale już od weekendu, czyli od niedzieli tak naprawdę praktycznie w całym kraju. Będą to opady deszczu miejscami intensywne, miejscami przelotne, ale bądźmy gotowi na to, że one faktycznie będą w wielu miastach się pojawiać. Zerkamy, co się dzieje w Toruniu, no i przepiękna aura. Dzisiaj całkiem przyjemna pogoda, muszą Państwo przyznać. Niby nie za wysoka temperatura, ale jednak powiew takiego cieplejszego powietrza sprawia, że powinniśmy czuć się bardzo dobrze. No i przede wszystkim to, że na niebie dominuje dzisiaj słońce. A zobaczmy, co będzie w kolejnych dniach, no bo faktycznie idą zmiany. I te zmiany poprzedzone będą też silnym i porywistym wiatrem, który już będzie dawał nam się we znaki jutro na północnym wschodzie. Ale generalnie jutro jeszcze będzie bardzo słonecznie, a to przez układy wysokiego ciśnienia. Jeden jest nad południową Turcją, drugi nad Skandynawią i w wyniku dwóch wyżów właśnie północnej i południowej części kontynentu Polska będzie pod wpływem układów wysokiego ciśnienia i będziemy mieli naprawdę całkiem przyjemną pogodę. Delikatne chmury na krańcach południowych, te deszczowe. No ale uwaga, na zachodzie już czyha front atmosferyczny z układami niskiego ciśnienia i on będzie podążał w stronę Polski. No i właśnie w związku z tym przyniesie do nas chmury deszczowe, ale w większej części kraju ten deszcz dopiero w niedzielę. Jutro sporo chmur deszczowych w wielu stolicach europejskich, no na przykład właśnie w strefie tego frontu atmosferycznego, całe Wyspy Brytyjskie, Paryż, tutaj mamy Półwysep Iberyjski, popada tam, w Rzymie również opady deszczu. Ale najcieplejszymi europejskimi stolicami będą Paryż i w Atenach, w Grecji i we Francji najcieplej. Natomiast najchłodniej w Moskwie i w Helsinkach 3 stopnie. Dzisiaj po południu bardzo pogodne niebo, nigdzie nie będzie padać, trochę chmur, ale głównie dominuje słońce. Wiatr słaby i umiarkowany i na termometrach do 16, miejscami nawet 17 stopni. A noc raczej bezchmurna z niską temperaturą. -2, -1 stopień w najchłodniejszym momencie nocy. Takie wartości na Podhalu i na Suwalszczyźnie, a na zachodzie będzie najcieplej, tutaj 2-3 stopnie. I brak ostrzeżeń dla kierowców. Jutro silny i porywisty wiatr na północnym wschodzie może osiągać prędkość nawet do 40, 50, 55 km na godzinę. Na zachodzie, na południu wiatr będzie słaby i umiarkowany. No i wspomniany wcześniej deszcz w Zakopanem. Zakopane to będzie jedno z najchłodniejszych miast, 9 stopni w najcieplejszym momencie dnia i 9 stopni również w Kołobrzegu. I ostrzegamy kierowców oczywiście na południu, bo tam opady deszczu, więc drogi miejscami mogą być śliskie i oczywiście tam, gdzie będzie wiał silny i porywisty wiatr. I niedziela z silnym wiatrem już praktycznie w całym kraju, no i chmurami. Padać będzie na północnym zachodzie, w centrum i na południowym wschodzie do 10 stopni, ale przez silny wiatr temperatura odczuwalna będzie zdecydowanie niższa. W poniedziałek opady deszczu ominą tylko południowy Zachód. Intensywnie popada na południowym wschodzie, ale tam najcieplej, 14 stopni. I wiatr będzie już słabszy, no ale zmieni się ciśnienie, spadnie. We wtorek już nie powinno padać, sporo chmur nad wschodnią częścią Polski, poza tym słonecznie do 13 stopni. W środę deszcz na południu od 9 do 14 stopni i w czwartek trochę chmur nad Polską i te deszczowe będą pojawiać się na wschodzie. Warunki biometeo obojętne jutro, temperatura odczuwalna, zwłaszcza tam, gdzie silny i porywisty wiatr, będzie niższa niż ta na termometrach, czyli na północnym wschodzie wyniesie 4, 7, 8 stopni. Najwyższa temperatura odczuwalna na południu, na południowym zachodzie 10-12 stopni. No i sprawdzamy stan jakości powietrza i prezentuje się to całkiem dobrze. Można korzystać z tego, że jest czym oddychać, że jest słońce, że jest przyjemna temperatura, no bo jeżeli będziemy chcieli się w najbliższych dniach wybrać na spacer, no to tutaj na pewno parasolka się przyda. Teraz to wszystko w prognozie pogody. Do zobaczenia.